Serdecznie. Jeśli mnie dobrze słyszysz, no to poproszę tutaj o informację, łapeczkę do góry. I ci taka najważniejsza lekcja życiowa. Czy ty się całe życie uczysz na własnych błędach, czy być może jesteś na tyle sprytny, że wyciągasz wnioski na podstawie obserwacji, doświadczeń innych osób? Dlaczego to jest istotne? No dlatego, że w ten sposób szybciej się rozwijasz. Przykładowo chcesz zostać kulturystą, sportowcem, jak sam będziesz trenował, bez trików, bez sztuczek, jak osiągnąć ponadprzeciętne wyniki, zajmie ci to wszystko wiele dłużej, tak? Bo będziesz się musiał uczyć na własnych błędach, eksperymentować, a tak pójdziesz do trenera osobistego, czy tam do jakiegoś sportowca, zawodowca, no i facet ci wszystko pokaże, jak ustawić dietę, jak ty musisz ćwiczyć, trenować, jakie to mają być ćwiczenia i dzięki temu ty już będziesz dużo szybciej robił tą formę, o którą ci chodzi. Dokładnie to samo jest w życiu, w relacjach z kobietami, chcesz biznes otworzyć, no i się zastanawiasz, jakby to zrobić, próbujesz sam się uczyć na własnych błędach i ci to nie wychodzi. Na przykład mam takiego kolegę, który już parę lat temu zainteresował się deweloperką i pierwsze co zrobił, to pojechał na jakieś szkolenie biznesowe, żeby poznać ludzi, którzy już budują, żeby się nauczyć, jak to robić i to dało mu właśnie też tą przewagę konkurencyjną, bo nauczył się na czyichś błędach, jak do tego podejść, w jaki sposób zorganizować całe przedsięwzięcie i w ten oto sposób tam dorobił się też całkiem fajnych pieniędzy. Relacje z kobietami, związki. Oczywiście, to jest podobny temat. Jeśli ty się uczysz na swoich błędach, sam chcesz podchodzić, sam chcesz wyciągać wnioski, nie ma problemu, ale gwarantuję ci, że stracisz kupę czasu, będziesz się denerwował, będziesz się wkurwiał, <clears throat> będziesz się zastanawiał, dlaczego ci nie wychodzi i często rezultaty i tak będą mizerne. Co się stanie, kiedy uczysz się od kogoś, kto ma te rezultaty, kto ma te efekty? Bardzo szybko wyciągasz wnioski, bardzo szybko łapiesz odpowiedni poziom umiejętności i też wiesz, na czym się dokładnie skupić. Więc ucząc się od kogoś, kto już to zrobił, po prostu masz dużo szybsze efekty, bo nie popełniasz tych błędów, które byś popełnił, samemu się rozwijając. Warto o tym pamiętać i oczywiście, jak się live podoba, łapkę do góry możesz mi tutaj zostawić. Przypominam, Mistrz Emocji 4.0, 40% taniej do czwartku do północy. Bardzo, bardzo wartościowy materiał, w którym opowiadam, jak uwodzić kobietę emocjami, jak kontrolować emocje kobiet, od czego to zależy i jak prowadzić kobietę według tego wzorca od negatywnych do pozytywnych emocji. Także naprawdę Ci to polecam, bo materiał jest naprawdę fenomenalnie dobry i to nie jest tylko moja opinia, tylko też Was, między innymi bardzo dobre opinie O tym materiale pisaliście, wręcz niezwykłe, także naprawdę Ci gorąco polecam, bo w czwartek po północy podnoszę cenę tego kursu. Fajnie. Kobieta się dopytuje, czy chwalę się zdjęciami z nią ze wspólnych wyjazdów, z nadzieją, że się jej nie wstydzę. Jednak ona raczej nie chwali się. Co to oznacza? No ona chce sprawdzić, czy ją doceniasz, czy myślisz o niej poważnie. Z tego, co pamiętam, Jacob, ty tą dziewczynę tak traktowałeś trochę w niemiły sposób, dlatego ona teraz może mieć tego typu rozterki. Zastanawia się, czy właśnie ty podchodzisz na poważnie do tematu. Więc reasumując, ucz się na podstawie czyichś błędów i nie jest wstydem popełniać błędy, błądzić. Wstydem jest nie wyciągać z tego wniosków, bo jak trzeci raz trafiasz na dziewczynę, która cię zostawia, olewa, zdradza, no to ewidentnie coś jest nie tak. Dlatego też często ludzie do mnie przyjeżdżają, wolą dostać tą wiedzę na szkoleniu, żeby się zmienić, żeby sobie przeanalizować, co robią źle, bo efekty wtedy są błyskawiczne. Przyjeżdża chłopak, który nigdy nie miał dziewczyny, a na drugim dniu w hotelu przytula uroczą blondynkę, która rano robi mu śniadanie. Tak to wygląda. Jak chcesz się tego nauczyć, oczywiście zapraszam na szkolenie w Krakowie. Możesz do mnie napisać na maila frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Jak wzbudzać emocje po 27 latach bycia razem? To zależy, jaki macie stosunek do siebie, czy ty zaniedbałeś tą relację. Często w takich dłuższych związkach facet też zaniedbuje kobietę. I to nawet nie chodzi o te negatywne emocje, po prostu już nie robisz jej takich miłych niespodzianek, nie zaskakujesz ją, wszystko jest takie schematyczne, rutynowe. No i to połączenie, ta chemia pomiędzy wami się zatraca, więź emocjonalna gdzieś tam pęka, każdy idzie w swoją stronę, każdy idzie w swoją stronę i wychodzi to dosyć kiepsko. Ogólnie zauważyłem, że jak przestałem się starać, to zauważyłem, że mam większe powodzenie u dziewczyn. Oczywiście tak jest. Ja zawsze powtarzam, traktuj piękną dziewczynę jak brzydką, to wtedy te atrakcyjne będą cię też lepiej traktować. Czym się różni podejście do takiej przeciętnej dziewczyny, a takiej 10 na 10? Wszystkim się różni, no bo dziesiątka z wyglądu jest podrywana, wie, że jest piękna, generalnie będzie bardziej wyczulona na przymilanie się. Z kolei, co jest ciekawe, lepiej reaguje taka kobieta na ulicy niż kobieta 5 na 10, ze względu na to, że te piątki są raczej, wiesz, i zakompleksione i mogą sobie myśleć, że jak podchodzisz do niej, to sobie żartujesz, kpisz, robisz sobie z niej jaja, a poza tym są bardziej niedowartościowane, co też się przekłada na to, że często szukają faceta bardziej w internecie. Kiedy będą filmiki na tle natury? Błażej, tobie chyba jest za mało tego, co wrzucam, co? Dzisiaj planuję złącznie z live'ami 4 filmy, a ty mówisz, że ci jest za mało.
Jak się pokłóciłeś dzisiaj z dziewczyną, czy kupić kwiaty? Jak kłóciłeś się dzisiaj rano i chcesz jej kupić kwiaty, to bardzo często będzie to potraktowane jako forma przymilania się i niestety nie mam dla Ciebie dobrych wiadomości, nie będzie to dobrze odebrane. Zależy, co było wcześniej, czy ona sama zaangażowała się w związek, czy coś do Ciebie czuje, bo jak nie, no to może to pogorszyć Twój status w jej oczach. Kiedy pojadę na jakąś rajską wycieczkę? Planuję w kwietniu, zobaczymy, czy się uda. A Ty lubisz filmiki z samochodu, Asia? No jaka Ty jesteś miła. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Asiu, bardzo Ci dziękuję. Ty przynajmniej się cieszysz, że robię live'y w samochodzie, a niektórzy narzekają, że powinienem w domu, że nie mam domu <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Ale nie zwracają uwagi na to, że to też jest moja strategia na wyróżnienie się na YouTubie. Po prostu jak ktoś ogląda filmy gościa w samochodzie cały czas albo filmy, gdzie z tyłu widać pole, czy jakieś fajne obrazki, no to bardziej przykuwa uwagę to wszystko. Czy warto oglądać filmiki na YouTubie, czy od razu materiały kupić? Najlepszą opcją jest szkolenie zazwyczaj, bo na szkoleniu ja Cię widzę, Szymonie, i Ty też mi opowiadasz trochę na temat siebie i ja już tak naprawdę empatycznie jestem w stanie wyczuć, co w Tobie zmienić, kiedy Cię zobaczę, kiedy mi trochę o sobie opowiesz. Natomiast najczęściej jest tak, że ludzie najpierw kupują moje materiały, edukują się, a potem przyjeżdżają na szkolenie, bo mają już te podstawy, wiedzą mniej więcej, o co chodzi i wtedy też to przyspiesza rozwój. Niestety, no, ucząc się czegokolwiek w życiu samodzielnie, ty zapłacisz najgorszą możliwą cenę. Zapłacisz swoim życiem, tak? Swoim czasem, bo wiesz, pieniądze można zawsze zarobić. I gdybym ja na przykład miał się w jakimś kierunku rozwijać, to naprawdę 100 razy bardziej wolałbym pójść do kogoś, jakiegoś trenera personalnego, zapłacić mu, jak mam zostać tutaj, nie wiem, misterem Olimpia czy <laughs> jakimś sportowcem, bo taka osoba dużo więcej wie na ten temat niż ja. I zanim ja odgrzebię tą wiedzę, zanim ja popełnię wszystkie możliwe błędy, no to niepotrzebnie stracę czas. A pieniądze zarobisz zawsze, płacąc skracasz tak naprawdę, przyspieszasz pewne procesy w życiu. Po prostu pieniądze dają większe wybory, większą możliwość wyboru. Przyspieszają pewne rzeczy. W samochodzie jest spoko, Chris, w czwartek randka, nie boję się. No to Heniu, gratulacje. Kocha mnie, ale ostatnio kłóciliśmy się, bo ona uważa, że mi już nie zależy. No czyli nie czuję się doceniona. Więc jak cię kocha, to może ten kwiatek nie będzie taki zły w tej sytuacji, ale raczej może jakiś mały geścik, zabrałeś ją, wiesz, przygotowałeś jakiś taki naszyjnik w kształcie serduszka, całując się z nią na spotkaniu, to może być o wiele bardziej oryginalne. Pamiętaj, nie rób nigdy z kobietą to, co robi większość facetów. Jak większość facetów daje kwiatka, to ty bądź inny, postaraj się jakoś wyróżnić, no bo dziewczyna też to wtedy doceni.
I zawsze będzie to ci plusować. To nie ma znaczenia, gdzie jesteś, najważniejsze, że przekazujesz cenne rady. Też tak myślę. Możesz dziewczynę pocałować w samochodzie, natomiast pamiętaj, że zawsze wygodniej będzie w mieszkaniu czy w jakimś pokoju po prostu. Też to będzie dużo bardziej tutaj komfortowe, tak mi się przynajmniej wydaje. Co jeszcze? Dziewczyna z dzieckiem, chce kolejne, a ja nie wiem, co robić. No to jak chce kolejne z tobą dziecko, a ma dziecko z innym facetem, to jest sygnał, chyba Tomek się nazywasz, czy Tony, nie wiem, że ona chce cię przy sobie zatrzymać i teraz zrobisz sobie z nią dziecko, już nie będzie drogi odwrotu. Zakotwiczyłeś tej znajomości, ona cię może nawet szantażować, kiedy będziesz z nią dyskutował i bardzo często kobiety doskonale to wiedzą. No tylko widzisz, robiąc sobie z nią dziecko też masz problem, bo musisz być ojcem, ojczymem dla jej dziecka, które już ma z innym facetem i tu dochodzi do wielu ciekawych sytuacji, gdzie kobieta często wykorzystuje materialnie takiego faceta jak ty. Ty się musisz bawić w opiekuna nie swojego dziecka, przyjeżdża i były facet, awantury, pretensje, nastawia tego chłopaka czy dziewczynę przeciwko tobie. Wiesz, no temat rzeka. Generalnie łatwiej jest po prostu znaleźć singielkę, która nie ma dzieci, bo oczywiście to będzie działać, będzie bardziej przewidywalne w skutkach. No, tak bym to opisał. Natomiast też te kobiety typu samotne matki, bardzo często oczywiście one o wiele bardziej się na dziecku skupią niż na tobie. Oczywiście one często facetów kuszą lepszym seksem, większą otwartością na początku, z taką dziewczyną może być łatwiej, bo przecież ona też, jej poczucie pewności co do własnej atrakcyjności spadło i ona wtedy będzie nawet piękna dziewczyna bardziej tutaj mniej zwracać uwagę na twoje błędy w trakcie uwodzenia, natomiast pułapka jest tutaj taka, że ona często będzie cię chciała przekupić na początku tym seksem, żebyś częściej do niej przyjeżdżał, żebyś zaczął z nią mieszkać i potem zrobi cię tatusiem swojego dziecka. Tak to wygląda w dużym skrócie, żebyś też miał pewność, co się pakujesz. Dlaczego Antek Królikowski zdradził? Nie wiem, musisz Antka Królikowskiego zapytać. Widocznie coś mu nie pasowało. Często się ocenia facetów w taki sposób, że taki skurwysyn zdradził tą kobietę, ale zauważ, że za mało tutaj w naszej kulturze dochodzi się, dlaczego tak jest, dlaczego ten facet zdradził, a bardzo często to dlaczego jest kluczowe. Jak byłem młodym chłopakiem, dzieckiem, to mi się wydawało, no tak samo zły gościu zdradził tą kobietę, rozwiódł się z nią, bo taka była narracja kobiet, że on ją zostawił, że skurwysyn, że zły. Natomiast jak się w to wgłębisz, to tak naprawdę wychodzi, że często to też może być wina dziewczyny, kobiety, która Na początku związku była idealna, był seks, potem nie chciała seksu, potem stała się marudna, kłótliwa, zadufana w sobie. Wiesz, no, gdyby było mu dobrze, to po co by odchodził, tak? Tak na logikę. A bardzo często kobiety ci tutaj sprzedają tą narrację, że to wina tego faceta, że on był taki zły i potem oczywiście rozprawy w sądzie, kobieta kłamie, że facet ją bił, że była przemoc w domu. No, cudawianki, tak? I oczywiście tylko po to, żeby faceta tego udupić, żeby tutaj z tego faceta jeszcze wydoić jakąś kasę. Nieraz mam takie konsultacje i naprawdę mężczyźni narzekają, że kiedyś była normalną dziewczyną, a teraz nie da się z nią w ogóle dogadać. Oczywiście kluczem często tutaj są emocje kobiet, dlatego polecam Ci Mistrza Emocji 4.0, 40% taniej cały materiał, jak kontrolować emocje kobiet, do czwartku do północy, pod spodem masz linka. Najlepiej po prostu temperować takie dziewczyny negatywnymi emocjami. Jak to robić? Omawiam w Mistrzu Emocji 4.0, tam dokładnie też podaję, jak to rozwijać na sytuacjach i wtedy budujesz w kobiecie poczucie winy, gdzie ona sama się stara usprawiedliwić i przekonać cię co do tego, że jednak warto z nią być. Tak to działa. Mnie sąsiadka oskarżyła, że śledzę jej koleżankę. Co ją to obchodzi? Jak koleżance się to podoba, no to okej. Gorzej jak się nie podoba i ty robisz jakieś dziwne akcje. Jak ona wychodzi gdzieś tam z klatki schodowej, to ty się chowasz za krzakami. <laughs> Sorry, ale to po prostu jest głupie, nie? Musisz tutaj, wiesz, trochę podziałać, kolego. Trochę więcej informacji zdobyć, wyedukować się. Także podstawą jest edukacja i wiedza. Bez wiedzy daleko nie zajedziesz w jakimkolwiek temacie. I też gdybym był na twoim miejscu, to ja naprawdę bym korzystał z tych materiałów, bo mnie to prawie 20 lat kosztowało zdobycie tej wiedzy. Masa szkoleń, kursów, przypadków różnych ludzi, którzy do mnie przychodzili i masz pewność, że ta wiedza działa. Ja jestem przekonany, że nawet jak zobaczysz ten materiał jeden, Mistrz Emocji 4.0, który jeszcze masz taniej do czwartku do północy, 40% taniej, to już będziesz miał dużą przewagę nad resztą facetów, nad kobietami i będziesz miał zupełnie inne życie. Utrzymasz te emocje w związku, kobieta ci nie zostawi, masz dużo mniejsze ryzyko po prostu tego, że się zawiedziesz. Także polecam Ci serdecznie, bo ostatni raz 40% taniej, jeszcze masz do czwartku tego linka, kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Jak przegapisz, niestety, ale przykro mi, cena będzie wyższa. Tylko wpłacajcie jak możecie na numer konta, ten co jest na stronie, żeby nie było jakiejś pomyłki. Wszystko masz ładnie tam wyszczególnione. Jak nie dasz dziewczynie kwiatów na Dzień Kobiet, może strzelać fochy, dąsy. Powiem inaczej, jak kobieta na to zasługuje, ładnie inwestuje, no to nawet należy coś przygotować, może wyjść z nią na jakąś kolację, zabawić się, będzie to ok. Natomiast i tak starałbym się jej dać coś, co będzie dla niej trochę tutaj bardziej oryginalne niż sam kwiatek, nie?
Na przykład żartowałeś z niej, że jest twoją żabką i tam kupujesz jej jakąś taką żabę, ropuchę z koroną na głowie, <laughs> z koroną na głowie pokazujesz jej i mówisz, to dla ciebie, kochanie, żebyś tak pamiętała, co o tobie myślę, nie? I się śmiejesz. No wiesz, no generalnie są różne patenty. Polecam bardziej takie wyjątkowe prezenty od ciebie. Też kupowanie na siłę zainteresowania dziewczynie, jak jej kupisz jakiś wisiorek z brylantami, czy tam jakiś zegarek drogi, to jest kupowanie jej zainteresowania generalnie. To raczej nie szedłbym w tym kierunku, bo to co z tego, że ty masz pieniądze, jak to się może źle skończyć. Bo ona wyczuje, że tutaj chodzi jej też o to, żeby materialnie z tobą być. Czy jesteś też coachem biznesowym, masz jeszcze inny kanał? Powiem Ci szczerze, że nie mam teraz na to czasu. Skupiłem się na tym kanale relacje z kobietami, biznesowo też jakieś swoje tematy jeszcze inne tutaj robię. Natomiast stwierdziłem, że nie będę się rozdrabniał. Faktycznie zacząłem prowadzić ten kanał Wyjątkowy Biznes i tam też dużo ciekawej wiedzy przekazywałem, natomiast skupiam się generalnie na relacjach z kobietami tutaj, na rozwoju osobistym. Nie wykluczam, że będą jakieś może kursy też, jak otworzyć własną firmę. Chcielibyście coś takiego w ogóle, jeśli chodzi o tematy na tym kanale? Jak tak, to łapkę do góry zostaw i będziemy myśleć. Dobrze się dzisiaj rozmawia z Tobą, Krzysiek, ostatnio nie miałeś humoru. Nie to, że nie miałem humoru, tylko po prostu byłem zmęczony, bo sporo się u mnie działo. I wiesz, jak jednak wstajesz o 5 rano, absolutnie nie chcę tutaj narzekać, że mi się nie chce, czy coś takiego i tak codziennie robisz i codziennie pracujesz, łącznie z niedzielami, no to trochę ci siada energia. Natomiast wiesz, to też jest kwestia nastawienia. Co jeszcze? Rozstałem się z narzeczoną ponad 2 lata temu, nawiązaliśmy kontakt miesiąc temu. Pisała do mnie sarkastyczne rzeczy, więc zakończyłem konwersację. Nadal mam ją w głowie. To trzeba byłoby ocenić, czy warto wracać. I znowu trzeba z godzinę pogadać, ja muszę wyciągnąć odpowiednie wnioski. Jak potrzebujesz pomocy, napisz do mnie na maila frywolny@uwodzeniewdzień.pl, postaram się pomóc. Nie no, jeśli chodzi o sytuację na granicy, to już jakoś mi przeszło, może miałem pierwsze 2 dni takie, że myślałem, co zrobić, ale teraz jakoś kompletnie o tym nie myślę. Nie wiem dlaczego. Mi się wydaje, że czasami lepiej jest nie myśleć, nie oglądać tyle telewizji, bo niepotrzebnie się denerwujesz, no. I tak na wiele rzeczy nie mamy wpływu.
Co jeszcze? No tak, w takie romantyczne dni jak dzisiaj kobieta będzie raczej za tym, żebyś ją zaprosił gdzieś, żebyś z nią wyszedł. Tym bardziej jak coś do ciebie czuje, bo jak ona nic do ciebie nie czuje i traktowała cię raczej jako takiego natręta, który się z nią komunikuje, no to ona nawet nie będzie ci miała za złe, że się z nią nie spotkałeś. Co jeszcze? Jakie macie do mnie jeszcze pytania? Oczywiście, jak mnie dobrze słychać, łapeczkę do góry zostaw. Czy oglądałem Hotel Paradise? Wiesz co, tam dziewczyna mi pokazywała, widziałem parę może tam urywków, no ale widać, że niektóre te postacie są też sztucznie gdzieś tam wyreżyserowane, więc wiesz, no tam też specyficznych ludzi przyjmują do takich programów po to, żeby była oglądalność, po to, żeby się kłócili, żeby coś się działo, więc to też nie będziesz miał w tym takiej naturalności jak w normalnym życiu, nie? Tak też uważam. Mistrz Emocji 4.0, od negatywnych do pozytywnych emocji, 40% taniej, jeszcze do czwartku polecam. Pod spodem masz linka. Korzystaj jeszcze, póki ten materiał jest w niższej cenie, bo naprawdę masz tam dużo, dużo wartościowej wiedzy, która totalnie zmieni Twoje podejście do kobiet. Czy jest sens gadać z dziewczyną, która dwa razy znalazła sobie kolesi na boku do flirtu, potajemnych wyjść? No i co z tego, że znalazła? Może jest po rozstaniu, może wiesz, szuka, może nie jest szczęśliwa dalej. Spójrz na sytuację z jej strony. Nie zawsze spoglądaj na sytuację tylko z twojej strony, bo możesz się mylić, może nie masz doświadczenia, może nie rozpoznałeś, na jakim etapie życia ona jest i też patrząc tylko tak, spotyka się z dwoma kolesiami, to na pewno ona jest jakaś tutaj, puszcza się czy coś takiego, no to to jest raczej takie myślenie, które będzie dystansować kobietę od ciebie, ponieważ już masz w sobie taką niechęć do niej. No i oczywiście to ci nie pomoże. Zawsze warto wcielić się w jej sposób myślenia, w jej podejście, w jej nastawienie, w jej przeżycia, bo to ci uzmysłowi też, czego możesz po niej oczekiwać. A bardzo często myślicie tylko kategoriami ja oczekuję, a co mnie to obchodzi. Także to też czasami warto pod tym kątem z drugiej strony to rozważyć, chociaż niemniej jednak bardzo istotne jest to, żebyś ty też wiedział, czego chcesz. Co jeszcze? Ta laska była ze mną ostatnio 6 lat. No widzisz, czyli kupę czasu, no to coś można na temat powiedzieć. Jak pogodzić pracę zdalną z małżeństwem, gdy jesteśmy ze sobą 24 na dobę i atrakcyjność całkiem zanika? To trzeba byłoby, Kuba, znowu przeanalizować, bo to nie są tematy na 2 minuty. Najprostsze rzeczy, które mówiłem, to jest urozmaicenie, jakiś wspólny wyjazd, zrób sobie przerwę, urlop, skup się na niej, odbuduj więź emocjonalną, wibracje pomiędzy wami, ale to bym musiał ci wytłumaczyć wszystko w szczegółach, w detalach. Ja już ostatnio mówiłem, jak to można robić, jak ona inwestuje i sama jest dalej w tobie zakochana, można odbudować tą więź emocjonalną, na przykład przykładowo Przykładowo, żeby już mi się nie mieszało, robiąc jej herbatę rano, mówisz: kochanie, to może jeszcze jedna, tak pokazujesz taką troskę o nią, pod warunkiem, że ona inwestuje, tak? Bo jak ty się przymilałeś, to też będzie traktowane to no nie tak jak trzeba, nie tak jak powinno być. Tak to niestety wygląda. Tak jak mówię, Mistrz Emocji 4.0, 40% taniej do czwartku, pod spodem masz linka, korzystaj. Co jeszcze? Korzystałeś z Mistrza Emocji 3.0 i efekt był kozacki. No to pomyśl sobie, że ten Mistrz Emocji 4.0, tam jest dużo więcej technik i to jest dużo bardziej rozwinięte i też jest dłuższy ten materiał, oczywiście on jest cały w formie wideo i dokładnie mi się wydaje spokojnie przebija tego Mistrza Emocji 3.0 pod kątem wiedzy i podejścia. Chcesz w sierpniu na szkolenie przyjechać, Radek, no to musisz rezerwować miejsce, bo ja już mam po prostu pod czerwiec teraz terminy i jakieś oblężenie jest w tym roku. Wszyscy chcą się szkolić, poznawać kobiety, uczyć się tego, także jak chcesz, to najlepiej teraz napisz, bo potem może być za późno. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Jak masz jakieś problemy z dziewczynami, oczywiście możesz do mnie napisać na maila frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Do zobaczenia potem po 15. Widzimy się na kolejnym live'ie i potem koło 20 myślę. Także do zobaczenia potem. Cześć.